Tak, ale to jak ty postrzegasz ogólnie esport? Bo mam wrażenie, że okej, jesteś leniwy, ale to nie czujesz, że nie wiem, teraz pozarabiasz trochę mniej sosu, ale później jest szansa, żebyś po prostu pocisnął i nie wiem, a wbił się poziom wyżej, zarabiał więcej kasy?
Znaczy, bardzo dobrze mówisz, wiesz, jak, jak ktoś e, faktycznie ma ambicje i jak ktoś chce iść coraz wyżej i wyżej, to uważam, że proplay jest bardziej opłacalny, nie? Nie mówię o tych regionalnych ligach, chociaż te najlepsze orgi pewnie fajnie też płacą, ale już w lecu chociażby, czy, czy wiesz, jakoś faktycznie jak jesteś dobrym graczem z dobrą marką i dużo ci płacą, no to jest bardziej opłacalne, nie mówię.
To ilu graczy według ciebie zarabia więcej w Ultralidze względem ciebie?
Ale w moim, w moim piku, jak ja najwięcej zarabiałem,
Nie no, w piku to pewnie zarabiałeś, chociaż nie, bo ty mówisz sezon ósmy, dziewiąty, dziesiąty, prawda?
to, to znaczy nie wiem, o czym teraz mówisz. No sezon, no
Nie, mówi, mówisz, mówisz, że boostowałeś ósmy, dziewiąty, dziesiąty, tak sezon?
ale nie, to boostowałem od szóstego aż do, do, do listopada poprzedniego roku.
Okej. No dobra, to w piku.
To w piku, kurczę, nie chcę też palnąć jakiejś głupoty, to może, bo nie wiem, nie wiem faktycznie, ile te, te jakby najlepsze osoby w Ultralidze zarabiają, bo jakby też mnie to nie interesuje, nie pytałem nigdy i, i bazując, bazując na tym, co ja zarabiałem w Inodzi, kurde, ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że mogę po prostu otwarcie powiedzieć, ile ja zarabiałem i jeżeli faktycznie są osoby albo ktoś, kto wie, że są osoby, które więcej zarabiały, no to spoko, nie? Ale nie chcę jakby do nikogo innego tego, bo nie mam, wiesz, nie zaglądam w portfel jakby.
Mhm. To, to, to jaki to był przedział? W sensie nie... Bo okej, zacznijmy od piku.
To, to powiem ci tak, no. Od piku.
Od piku. Mhm.
To potrafiłem w piku pod koniec sezonu, gdzie jest najwięcej zleceń, gdzie robiłem na Ameryce, dwadzieścia tysięcy plus minus, nie? Miesięcznie.
A złotych?
No,
Złoty, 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 tak, tak, tak.
no to wydaje mi się, że, że nie ma, <laughs> nie ma, nie ma, nie ma zawodników w Polsce, którzy tyle zarobili.
Nie, to był Tracer nawet ci to powie to. No tam, nie, nie, nie licząc chyba jakiegoś Woolite'a, co na kontrakcie lecowym jeszcze leciał, to chyba ciężko.
No. No, no.
Żeby ktoś do tego <laughs> dochodził.
No dobra, ale tak uśredniając, wiesz, bo to ja bym to bardziej w ujęciu amerykańskim, skoro o Stanach mówiłem, w ujęciu rocznym, nie? No bo o, oczywiście to nie, nie każdy zrozumie, że to jest ten dzień plonów, znaczy dzień, miesiąc plonów, gdzie wszyscy chcą sobie doszlifować rangę i, i tych zleceń jest najwięcej, ale w ujęciu rocznym.
Tak, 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 tak.
Jakbyś to tak podsumował.
O, cię, ciężko bardzo powiedzieć w ujęciu rocznym, bo wiesz, bo też zdarzy... przede wszystkim jest pre-sezon, jakby dwa miesiące, w którym nic nie działasz, nie?
Sezon ogórkowy, no.
Wakacje tak zwane.
<laughs> Najwyżej, najwyżej możesz pokołczować, jak, jak ktoś chce, bo no nie wiem, no w pre-sezonie zazwyczaj robiłem wakacje. A poza tym jakby, tak jak już wspomniałem na początku, byłem leniwy i po prostu, no nie wiem, no zależy, jak, jak miałem dużo zleceń, jak dużo osób mnie prosiło, pytało albo miałem tą zajawkę w sobie, to potrafiłem, wiesz, wstać, szesnaście godzin dziennie grać, iść spać i, i wstać, żeby na następny dzień, czy tam w nocy, już sleep schedule też był cały rozwalony, wstać i znowu grać.
Mhm.
Ale, ale no ciężko powiedzieć w rocznym, bo to na przykład też sobie miesiąc przerwy zrobiłem, też sobie odpuściłem, też ciężko. No, no mogę powiedzieć, że w piku jak miałem dwadzieścia, to w takim przeciętnym miesiącu Na Ameryce miałem tu z osiem, dziesięć.
Przeciętnie. To, to, to jak brzmi dobrze, jak, jak wiesz.
Zależy. Tak, tak, tak.
No ale to Ameryka, prawda? Bo, bo specyfika Europy jest trochę inna, nie?
Oczywiście, tak, ja to już mówię, jakby, bo ja siedziałem bardzo długo czasu, nie, w tym, w tym całym boostingu, dlatego ja miałem jakby większe te stawki, bo też jakby bardziej wiedziałem od środka, jak to działa z tą całą Ameryką, że w ogóle tam poszedłem, e, a, a stricte taki, wiesz, taki przeciętny booster szary, co robi na stronie albo tam przez kogoś jakoś prywatnie, no to, to te ceny faktycznie są mniejsze, nie?
Jak to wygląda, jeśli chodzi o split ze stroną procentowy?
Bo...
To zależy od strony, Stro-, to zależy od strony. Strony jest, wiesz, bardzo dużo. O te, o te topowe strony, jeśli chodzi, to, to załóżmy to je, albo to jest fifty fifty, albo jest sześćdziesiąt, na najlepszych stronach, na największym elo, nawet do osiemdziesięciu procent, nie? Dla boostera.
Mhm, mhm. No to też trzeba pewnie mieć wyrobioną pozycję, prawda? Żeby,
Tak, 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 na, na stronach też.
żeby takie...
Masz tam jakieś statusy typu V I P, premium i tak dalej. Że tam ci, ci lepsi dostają pierwsze ordery, pierwsze coś tam, jakieś wszystko co mają.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Zgadza się, zgadza się.
No ale dobra, to, to, to wracając jeszcze do tego najlepszego miesiąca, to wspominałeś o
Takiego.
No.
tym, że grałeś szesnaście godzin, y, spanie, granie. To, to trochę tak y, ustawiałeś pod to ten swój najlepszy, najlepszy miesiąc w rozumieniu, że po prostu było tyle zleceń, czy, czy jak to wyglądało?
Y, To znaczy, przede wszystkim miałem sleep schedule jakby do Ameryki porównywalny, nie? I jakby z tego, że gram supporta na większym pingu, jeszcze wcześniej można było duo grać. To oczywiście, wiesz, grałem duo na najwyższym elo z ziomkami z Ameryki. A że oni byli dobrzy, no to jakby dogadywaliśmy się, ja wstawałem po prostu o ich godzinach, jak tam oni wstawali, jak załóżmy oni wstawali dwunasta, to ja się budziłem osiemnasta, nie?
Mhm.
Tam sześć godzin, siedem, osiem, zależy od też strefy.
Mhm.
No i sobie wstawałem nawet czasem o dwudziestej i po prostu grałem aż, aż nie padaliśmy, nie byliśmy zmęczeni, albo jednemu się skończyło zlecenie, to grałem z drugim, albo aż nie byłem zmęczony. Ja też jako, jako, jako gracz, albo może jako człowiek, ja bardzo nie lubię spać, nie? Ja uważam, że sen to jest strata czasu. Znaczy, no nie mówię, no wiadomo, że jest ważny.
W sumie to każdy pewnie tak uważa, ale nie no, na dobrą sprawę, no to jakby na to spojrzeć, każdy tak pewnie uważa, tylko nie każdy potrafi funkcjonować, wiesz.
Ciekawe podejście. N- nie lubisz spać, Rajon?
Oczywiście, najchętniej bym w ogóle, znaczy, czy lubię. No to, to jest, wiesz, to jest bardzo tricky question, tak bym powiedział, no bo najlepiej, najlepiej to byś w, w ogóle wywalił sen ze swojego życia.
To prawda.
Oczywiście lubisz się zrelaksować, no bo tak działa człowiek, nie? Ale jakbyś miał dwadzieścia cztery godziny do zagospodarowania, a nie powiedzmy te szesnaście, no to czy, czy nawet trochę więcej, to byłbyś zadowolony.
Z tego co słyszałem, no to podobno no, tak spadły, w ogóle jest o wiele mniej orderów niż kiedyś. I o wiele gorsze pieniądze są, tak jak tam kiedyś to niektórzy mi mówili, że tam pod trzydzieści euro za grę w D cztery brali.
Z sezonu na sezon tak. Kiedyś było, tak, tak, tak. Po, za moich czasów po dwadzieścia pięć w szczycie, pamiętam, na D cztery. Czy nie, to wtedy D pięć było, to na D cztery tak, faktycznie jest trzydzieści euro, no, to były stawki.
No tak, tak to słyszałem, że niektórzy tam dziesięć tysięcy dolarów byli w stanie zrobić tam w miesiąc czy dwa.
Jeszcze raz, ile?
dziesięć tysięcy dolarów w miesiąc czy dwa.
O, no, no, to chyba były te czasy, jak robiłem te niższe elo.
To tam, to, to był sezon czwarty jakiś tam.
To może tak.
No bo wiesz, ja, nie przymierzając,
To, to podobno było apogeum.
Mhm.
będąc jedną z topowych yy, jednostek w L C S-ie tamtejszym, pewnie nie miałeś szansy dorobić się tak, czy nawet wiesz, nie mówię o teraźniejszości, no bo załóżmy, że takie ikony jak Rekkles, no to, to chłop już, wiesz, zarobił naprawdę potężną kasę, nie?
No Rekkles chyba nie
Tak, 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 tak.
Ale, ale, ale to już nie, nie mierzmy do tych, wiesz, to tak jakbym
boostował nigdy.
Sz- Topowych, no.
porównywał się do, do stricte topowych, ale jest wiele osób, które swoją karierę poświęciły, zagrały kilka sezonów w, naj, w najwyższej klasie rozgrywkowej, a okazuje się, że przy tych stawkach, które wy mówicie, nagle będzie tak, że po prostu bardziej opłacało się zgromadzić tą fortunę, niekoniecznie gdziekolwiek wyjeżdżając, siedząc, wiesz, w swoim domku cieplutkim i po prostu ulepszając konta.
Tak, to znaczy tak też jest, ale jakby niektórzy też mają przyjemność, nie? Ci, co jakby poszli pro, że dla nich jest to przyjemne, że to jest też jakby ma dwie strony.
Ja nie mówię, nie.
Ja na przykład wolałem właśnie siedzieć, pić herbatkę w domu, sobie ulepszać konta, a dla innych szczęście daje, wiesz, to, że grają na scenie, publiczność im bije, czy tam whatever, nie?
Wiesz, ja też słyszałem
Jakby to.
Ale nie, nie zrozumcie mnie źle.
o takich zawodnikach,
To nie jest tak, że ja mówię, że, że to była jedyna słuszna droga. Ja po prostu porównuję stricte aspekt finansowy.
Ale no
ale też słyszałem o takich zawodnikach, co pod aspektem finansowym, jak już zaczęły spadać stawki, no to przeszli właśnie z boostowania full time na bycie pro.
tak, no to finansowo masz rację, tak, tak, tak.
No, tacy zawodnicy klasy światowej nawet teraz.
No. Są, są! No, <laughs> jest dużo, dużo ludzi tam, którzy wiesz, kiedyś boostowali, a teraz no grają tu czy tam, nie?
<laughs>
Jakby są, są rozpoznawalni czy ten.
Znaczy, wiecie, chodzi o to, że tutaj na pewno nie będziemy wam rzucać nikami, bo przede wszystkim nie chodzi o to, żeby rzucać puste
Spoko.
Żeby, wiesz, te jakieś dramy rzucać kogoś o czernie czy coś, ale tutaj co niektórzy bardziej mądrzejsi, to pewnie słyszą, słyszeli historię i
oskarżenia, na, na, nawet, je, nawet jeżeli to...
Na pewno, na pewno.
wiedzą, o kogo chodzi.
<laughs> Jest dużo takich graczy i to, ale wiesz, to jakby no nigdy nie, nie miałem w sobie czegoś takiego, żeby sprzedać czy cokolwiek. No spoko, jak, jak, bo, no, no to spoko, no co, <laughs> fajnie, niech se grają i nikomu, wiesz, nic do tego, jak tam Riot nic nie znalazł czy ten, no to, no to siema.